Marcin, nasze doświadczenia y, wyglądają w taki sposób, że oczywiście my pokładamy bardzo dużo nadziei w specjalistach y, i to jest bardzo ważny element, ale też mam takie obserwacje, że niestety bardzo często jest tak, że pacjentka lub pacjent wychodzą z gabinetu z takim nastawieniem, że to lekarz musi zadbać o to, żeby w naszym życiu zdrowotnym wydarzył się sukces. No oczywiście my staramy się edukować tą <laughs> część pacjentów, że to tak trochę nie jest, ale ciekawi mnie to jest, jak, jak to jest u ciebie, bo ty jednak masz bardzo wąską tą specjalizację i to jest taka specjalizacja, za którą idzie bardzo dużo trudnych emocji i zastanawiam się, czy zawsze podczas takiego wsparcia specjalisty jest sukces i od czego to zależy?
Ja myślę, że uczciwie mówiąc, nie mamy nigdy gwarancji sukcesu, ale ja myślę, że można wytypować pacjentów, którzy są tak zaangażowani w ten proces, że z większą dozą prawdopodobieństwa ten sukces jakby osiągną. Rokujący dobrze, tak? Sukces zdrowotny, czy tak jakby sukces też, jeśli mówimy o staraniach chyba płodnościowych, tak? Jakby mi od razu jakby zawsze się przytaczają takie osoby, które czasami czujesz ich energię i czujesz, że połączenie ich zaangażowania pracy, mojej wiedzy, doświadczenia da ten sukces. Jakby czasami nie wiesz, kiedy on nastąpi, czy to będzie trzy, sześć, dziewięć, trzy miesięcy, czy trochę dłuższy okres czasu, ale wiesz, że te osoby są bardzo konsekwentne wobec siebie, bardzo dużo jakby mają wdrożonych chyba takich też nawyków żywieniowych, stylu życia. Dla nich to nie jest wywrócenie do góry nogami i, i są jakby w tym jakby konsekwentne i zaangażowane. Dwa, też bardzo często są konsekwentne w przyjmowaniu suplementacji. Ja to często podkreślam jakby na podstawie nie praktyki gabinetowej, ale badań, że większość suplementów w kontekście na przykład poprawy płodności w pierwszym, drugim miesiącu nie działa. Działa dopiero później. Tak? Działa, działa w kontekście trzeci, czwarty, piąty, szósty miesiąc i dalej, bo proces dojrzewania czy to plemników, czy jakości komórki jajowej to proces około dwa i pół, trzy miesięczny, tak? Więc też musimy wziąć pod uwagę, że my mamy uczulać tych pacjentów, że to nie jest cud, który się zadzieje z dnia na dzień. Bardzo rzadko zdarza się, że pacjentki, pacjenci, pary, które trafiają, zachodzą w ciążę szybko. To jest proces, który musi być zrobiony, tak? Który musi też trochę potrwać, ale dlatego bardzo ważne jest w tym wszystkim, żeby uczulać nie tylko na ten cel główny, tylko tego, jak wy się czujecie, tak? Bo często przychodzą pary na przykład na pierwszą wizytę kontrolną i tak i myślą, on robi dzieci, tak jakby Przychodzą i są zawiedzione po trzech miesiącach, że jest, były na jednej wizy- byli na jednej wizycie i po trzech miesiącach jakby no nie pojawia się jakby jeszcze to dziecko, tak? Ale jak zadajesz sobie pytanie, jak oni się czują, oni mówią, to się poprawiło, to się poprawiło, to się poprawiło, ale są trochę tacy, jest to dla nich taka sama forma autooceny, że wiele rzeczy w ich życiu na co dzień zmieniło się na co dzień. Ja też często uczulam na to, że my mamy zwracać uwagę na coś takiego, jakie to niesie, jak wasz nakład pracy, ich jakby własny, bo ja mogę zrobić świetną rozpiskę, ale jeśli to dla nich będzie abstrakcja, kosmos i oni nie będą korzystali albo tylko będą łykać suplementy, to to też może nie wystarczyć.
Mhm.
Oni muszą odrobić swoją pracę domową.
Ale coś w tym jest rzeczywiście, że jak jesteśmy tak zafiksowani na tym głównym celu, to nie widzi się tych małych kroków, które, które są po drodze. Ja też mam taki przypadek w rodzinie, też związany z niepłodnością i pamiętam, że ta osoba no, zaczynała w takim niezbyt fajnym stanie zdrowotnym, bo tam insulinoporność, jeszcze jakaś choroba autoimmunologiczna inna niż Hashimoto, jakieś niedobory, wyniki badań straszne. I ona też zaczęła leczenie, suplementację, była pod opieką dietetyka, super lekarza i tak dalej. I rozmawiam z nią po jakimś tam, nie wiem, kilku miesiącach i rzeczywiście trzymała się tego od A do Z i ona mówi, no i co z tego? I co z tego? Ciągle coś, ciągle coś. I ja później patrzę jeszcze raz w badania, mówię, no ale jak co z tego? No zobacz, jak podniosłeś ferytynę, jak ci się glukoza obniżyła, jak się insulina obniżyła, jak ci się inne parametry badań poprawiły, jak schudłaś, bo to też był, ta osoba miała problem z wagą i jeszcze masę innych rzeczy i rzeczywiście nie zauważyła, nie zauważała tego, co się dzieje po drodze. To jest też takie...
Ja często podkreślam, że niestety, ale niepłodność jest zero-jedynkowa.
Tak.
Jakby udało się, super, ktoś jest fantastyczny, tak nie udało się, to jakby jest często przeniesienie jakby tej energii, że się nie udało, jakby nawet na danego jakby specjalistę, tak?
Albo nie.
Ale też i taka frustracja własna, że się nie udało, nawet to jest podkreślenie tego słowa, udało, nie udało, tak? Ale to jest też proces i też trzeba powiedzieć, że to jest choroba przewlekła. Jak popatrzymy na same statystyki, jak długo się leczy niepłodność, to nie jest mierzone w miesiącach, to są wiele lat.
Taki ważny element, który kiedyś pojawił się w moim życiu i to myślę, że jest bardzo ważne, też w aspekcie współpracy ze specjalistami, czy to niepłodności, czy w ogóle walki o własne zdrowie, to pamiętam, że też byłam w takim momencie, że wydawało mi się, że zrobię wszystko, żeby wyzdrowieć. I pamiętam, że jak poszłam do lekarza, to akurat pozdrawiam doktor Lu, bo to ona tak wtedy mnie zatrzymała, jakoś często to powtarzam. I ja mówię, pani doktor, mówię, tyle zrobiłam rzeczy. Włożyłam w tyle serca w to, w to, w to swoje zdrowie, i dieta, i specjaliści, i suplementacja, a nadal nie jest idealnie, a nadal nie jest jakoś tak, jakbym jeszcze chciała jeszcze bardziej. I pamiętam, że ona tak się na mnie spojrzała i mówi tak, a jakby pani tak zrobiła taki rekonesans sobie, ile żyli pani dziadkowie, pradziadkowie, z jakimi mierzyli się chorobami, to co możemy powiedzieć? A ja mówię, no możemy powiedzieć to, że ja rzeczywiście w tej chwili robię wszystko, żeby przynajmniej przeżyć o jakieś trzydzieści lat. Ja mówię, no właśnie, czasami po prostu trzeba spojrzeć na to, że ten mały sukces może być wielkim w odniesieniu do jakiegoś miejsca, w którym byliśmy lub mamy uwarunkowania genetyczne, nie? Że, że też my też, żebyśmy nie dożyli do takiej doskonałości w tym leczeniu, bo to też chyba jest taki temat, że pacjenci chcą się wyleczyć zawsze.
Tak, ja myślę, że to nawet jest kwestia tego, że czasami zdarzają się pacjentki głównie, które potrafią powiedzieć, no dobra, ale moja ferytyna jest o dwie jednostki za mała niż tego, co mówię w internecie. I one się czują, ale jak się pani czuje? Świetnie, tak jakby nic mi nie jest, nie mam żadnych dolegliwości gastrycznych, ale nie, ferytyna moja jest za nisko. Jakby to jest jakby doskonały przykład tego, że my nie adresujemy tylko wyników badań, tylko do, doprowadzamy tego, żeby pacjent po prostu jakby czuł się dobrze. Ale czasami to rodzi jakby takie tego, że komuś się wydaje, że odchylenie o jedną jednostkę, jeśli czuje się dobrze, jest anormalnie, on jest chory, tak? Więc jakby też musimy podchodzić do tego racjonalnie.
A nie uważa...
A mógłby... <laughs>
<laughs> No, a nie uważasz, że też może, że tak sobie myślę, że specjaliści, zwłaszcza teraz, kiedy mamy dostęp do internetu, kiedy mamy profile instagramowe, facebookowe, tiktokowe, powinni też mówić o niepowodzeniach w leczeniu, bo mamy taką historię, że cały czas się mówi tylko o sukcesach w leczeniu.
Tak. Zdecydowanie. Ja myślę, że to też jest taki no, dzisiejszy czas marketingowy. Udało się, udało, tak? Ja to często podkreślam na zasadzie, też mam bardzo dużą gro pacjentek, to nawet jakby rośnie w skali roku, że tych pacjentek jakby więcej zachodzi w ciąży, że udaje im się jakby mniej tych czynników proporonnych, tak, że pacjentki rodzą w, rodzą w terminie, co też jest dla mnie jakby takim dużym sukcesem, że udaje się jakby bezpiecznie jakby je doprowadzić, ale też my, podkreślam to często, że taka też jest ta tematyka, zwłaszcza niepłodnościowa, że wiele razy, to jest może złe określenie, ale przegrywasz, żeby ostatecznie móc osiągnąć ten sukces, tak? Że to jest jakby proces bardzo rozciągnięty i też musimy wziąć pod uwagę, że, e, że ja też mam takie pary, które są pod opieką moją, ale też jakby innych świetnych, e, najlepszych specjalistów w kraju, są powyrównywane ze wszystkim, podiagnozowane świetnie i w tą ciążę jakby też nie zachodzą. I to też, e, to też takie sytuacje mają miejsce, tak? I czasami jakby rozkładamy ręce i gdy kończą nam się pomysły, to wydaje mi się, że najlepsze, co czasami możemy zrobić, to pokierować gdzieś jeszcze.
I ja ze swojej strony jest to sytuacja najtrudniejsza, bo jak mówię pacjentce, że zrobiłem wszystko, co mogłem, ale się nie udało i ja nie, jakby skoro nie mam pomysłu, stratą czasu dla niej będzie zostać ze mną, tylko lepiej, żeby poszła do kogoś innego, bo może ktoś ma inny bagaż doświadczeń, może ma inne jakby metody. Najczęściej się spotykam z agresją, tak, że ja chcę się tej pacjentki pozbyć, tak, i jakby dopiero czasami zdarza się jakby to po miesiącach czy latach, że one jakby widzą to z perspektywy czasu, że ja nie chcę tracić ich czasu. E, e, czasu, pieniędzy, tak, jakby skoro nie mam już im nic do zaoferowania, to je wypuszczam. E, I to też jest trudne, może dziwne trochę w dzisiejszych czasach, bo nawet takie niemarketingowe, one chcą przychodzić do mnie, płacić mi pieniądze, ja mówię nie, <laughs> ja mówię nie, pani pójdzie gdzieś indziej.
No ale przede wszystkim uczciwe, nie? Wiadomo, że pewnie ten proces przetrawienia takiej e, informacji dla pacjentki może być trudny, ale w dłuższej perspektywie na pewno myślę, że docenią. Ale ja bym chciała tak jeszcze zapytać, bo myślę, że to jest ciekawe i fajnie jednak jest słyszeć te pozytywne, pozytywne historie, bo ja też pamiętam, że jak starałam się o ciążę i to się przedłużało, to jednak jak słyszałam o różnych przypadkach, to jakoś z jednej strony dawało mi to nadzieję, ale też z drugiej strony było jakimś takim sygnałem do poszukania jeszcze gdzieś czegoś. A możesz nam opowiedzieć o, mm, o jakichś takich swoich przypad- przypadkach, brzydko brzmi, pacjentkach, czy historiach pacjentek, które jakoś szczególnie utkwiły ci w głowie, a które były takim właśnie, mm, nie mówię, że jakimś takim olbrzymim sukcesem, ale to, co powiedziałeś na przykład, że nie wiem, zmieniłeś czasami formę kwasu foliowego i się, i się udało. I masz jakieś takie historie, którymi byś się podzielił?
Ja myślę, że jakby coś, co mi się rzuca i się też często zdarza, że mam, mam taką pacjentkę, która niedawno urodziła, była po czterech poronieniach. Nikt nie próbował jakby jej diagnozować. Ja ją podiagnozowałem od góry do dołu, jeszcze wysłałem ją do bardzo dobrych ginekologów. Podiagnozowałem też jej męża. Jedynym parametrem, który był zaburzony w tej całej ogromnej diagnostyce, była podniesiona homocysteina u jej męża. Po przepracowaniu tego czynnika, jakby tak sobie sam zrobiłem jakby taką a, a, autoocenę jakby tego, co my, co my jakby wykonaliśmy, mam wrażenie, że ta homocysteina była jedynym czynnikiem proporonnym w ich przypadku. I to było ze strony czynnika męskiego, tak?
Ciekawe.
Bo często się mówi o tym, że, że mm, jeśli chodzi o czynnik męski, to jest trudność w poczęciu. Nieprawda. Jakby homocysteina jakby jest wpisana też do kanonu jakby zaleceń dla lekarzy, że jest jakby czynnikiem proporonnym ze strony, ze strony czynnika nawet wyłącznie męskiego. Więc jakby to, to są jakby takie jakby przykłady, Myślę, że jakby tutaj jakby, co może być jeszcze, na przykład obciążenie u pacjenta, który miał fatalne wyniki badań nasienia, który był stymulowany hormonalnie, dostał, dostawał jakby wszelaką suplementację, nic nie działało. Okazało się, że ten pan miał podniesione kilkadziesiąt razy poziomy arsenu i ołowiu w organizmie, e, czyli tak zwany onkopakiet jakby
Mhm.
Onkopakiet.
zrobiliśmy i zrobiliśmy jakby chelatację. Ten pacjent jakby nagle zaczął mieć w ogóle plemniki ruchliwe, e, które, które i te parametry jakby nasienia mu się diametralnie poprawiły i summa summarum nawet jego żona później powiedziała, że on myślał, że to normalne, ale że go wszystko boli. Tak? On mówi, że, że każdy staw go bolał po, po, po tej jakby procedurze jakby tutaj chelatacji z tych nadmiaru pierwiastków śladowych. Ten pacjent mówi, że jego jakość życia w ogóle jakby odmłodział o trzydzieści lat, tak?
Czyli tak naprawdę to są bardzo proste rzeczy.
Tak, ale myślę, że jakby to też jest kwestia tego, że często jest to jakby kwestia związana jakby też no, z przejrzeniem tej diagnostyki, która była wykonana, poszukanie jakby tych luk.
Bo to nie jest taki pierwszy wybór te badania, prawda?
Tak.
Że
Zdecydowanie to nie jest jakby pierwszy wybór, ale ale takiej dużej też uważności, posłuchania jakby tego, połączenia jakby tego w całość, tak? Jak na przykład, jeśli rozmawialiśmy też o procedurach wspomaganego rozrodu, miałem niedawno ma małżeństwo, które przeszło osiem pełnych procedur in vitro, trzydziestolatkowie, więc młodzi ludzie zaczęli ten proces, proces leczenia też już kilka lat temu i nie mieli nigdy zrobionego wymazu z kanału szyjki macicy, ureoplazma była.
Młodzi ludzie.
Po wyleczeniu tego w kolejnym cyklu była ciąża naturalna, szczęśliwie donoszona. Jedno badanie, tak? I czasami jakby te historie są, nawet wydają się trochę przerysowane, tak? Jakby, ale są życiowo-gabinetowe, że czasami my w tym wszystkim szukamy nie wiadomo czego, tak? Jakby czasami, przy, zwłaszcza jeśli przyjeżdżają pacjentki i na przykład mają ogrom badań immunologicznych, tak? Że szukają jakby tych czynników jakichś bardzo zaawansowanych, bardzo zaawansowane leczenie immunologiczne. Takie pacjentki najczęściej nie mają podstawowej diagnostyki, nie mówiąc o ich partnerach, mężach.
Ja znam z, z podwórka, z, od znajomych taką historię, ale to wtedy jeszcze nie prowadziłam tego projektu, gdzie siedem prób in vitro w tej samej klinice. Później nastąpiła zmiana lekarza i okazało się, że bardzo duży polip do wycięcia. Wycięty polip, ciąża naturalna.
Zresztą my nawet jak byłyśmy wtedy na tej diagnostyce w szpitalu, o której już mówiłyśmy, tam było wiele kobiet, które właśnie miały te pogłębione badania, bo wiele lat nie mogły zajść w ciążę albo było po, wie-, po wielu poronieniach.
Czyli
I do tej pory pamiętam dziewczynę, z którą wtedy rozmawiałam. Ona właśnie była po siedmiu próbach in vitro. Miała mega zaawansowane te wyniki badań. I dopiero w tym szpitalu zrobili jej badania na insulinoporność. Oczywiście wyszło, że tę insulinoporność ma, a ferytyny nie miała nigdy sprawdzonej. Dopiero ode mnie w tym szpitalu usłyszała, że powinno się tą ferytynę zbadać, więc
No, ale wiecie, to daleko nie trzeba szukać. Ja dziś dostałem maila od pacjentki, która miała A M H zero przecinek zero jeden.
Bardzo wysokie F S H, pacjentka na hormonoterapii zastępczej. Co zadziałało? Ja ją leczyłem tak jak dietetyk na Helicobacter pylori, na czynniki pasożytnicze, bo wyrównywałem jej niedobory. I kiedyś miałem też taką pacjentkę, która miała bardzo wyniki, które mówiły, że niech pani no, jeździła wielu profesorów, jakby bardzo dobrych lekarzy, oni mówili, żeby nawet sobie dawstwo komórki odpuściła, bo dla niej nie ma najmniejszych szans na żadną ciążę. Ma córeczkę urodzoną naturalnie. Kiedy zaszła? Zaszła w ciążę po leczeniu pasożytniczym, które miało nie mieć znaczenia.
No właśnie te pasożyty to jest taki temat, który się przewija nie tylko właśnie w niepłodności, ale przy wiele kobiet z Hashimoto, z, tak, to, to, to te pasożyty to jest po prostu jakaś plaga, mam wrażenie, ale nadal jest to temat bagatelizowany.
Autoimmunologii i chorobach jelit, no. Jak czarna magia prawie u niektórych.
No tak.
Tak, a jak jeszcze powiesz, że leczysz się na te pasożyty, to już w ogóle, że...
<laughs>
No tak, więc jakby no tutaj musimy wziąć pod uwagę, że dane w tej kwestii jakby samych badań są bardzo niespójne. Są i takie, i takie, ale trochę żyjemy w takich czasach, że na wszystko znajdziemy i w tą, i w tą, tak? Ale musimy wziąć pod uwagę też jeden przykład takiej pacjentki, która zawsze miała progesteron po owulacji bardzo niski, trzy pięć jakby nanogramów na mililitr, jakby bardzo słabo, jakby tutaj te owulacje albo w ogóle nie były. Pierwszy cykl po leczeniu pasożytniczym akurat miała glizdę. Ta pacjentka miała progesteron w piku bez żadnych leków, farmakologii prawie dwadzieścia. Tak? I kto mi powie jakby, i mogą mi mówić jakby, że badania mówią jedno, a ja wiem, że empirycznie, doświadczalnie pewne rzeczy po prostu jakby mają wpływ. Tak? Trochę później szukasz tego podłoża naukowego, dlaczego to działa, dlaczego takie na przykładzie o Helicobacter, o którym rozmawialiśmy, tak, że na początek było widać, że to ma ogromny wpływ, że była ogromna korelacja, ale nie było badań, tak? Ale czasami pewne rzeczy jakby człowiek nie jest tylko badaniem, tak jakby czasami po prostu jakby pewne rzeczy widać, że gdzieś tam mogłyby zaburzać bezpośrednio lub pośrednio.
Ile lat miała twoja najstarsza pacjentka, jeżeli chodzi o ciążę? Bo to też jest taki temat, który dzisiaj myślę, że też jest dosyć istotny, że y, ludzie decydują się na dzieci dość późno. Y, to
Ale też słyszę z drugiej strony, że no wiek już panią dyskwalifikuje, nie?
Ale bardzo często też długo się leczą, nie?
Ale właśnie pytanie.
Jakby
Mm.
Tak, no i teraz pytanie, bo ja zawsze to powtarzam osobom, które mają po dwadzieścia parę lat i mają problemy hormonalne, czy niedoczynność, czy Hashimoto.
więc...
Zawsze gdzieś mam takie poczucie tego, że powiedzieć, słuchajcie, jeżeli chodzi o przygotowanie do bycia rodzicem, to nie tylko emocjonalne, ale w przypadku tego, jeżeli ty chorujesz dziesięć lat na tarczycę, to warto mieć na uwadze to, że to dzisiaj nie jest taki łatwy proces. I tego mnie zastanawia ta historia, ile miała twoja <laughs> najstarsza pacjentka i jak bardzo, jak to się mówi, rozjechane są te wyniki badań u tych pacjentek, nawet młodych, bo to jest też, czyli taka najmłodsza z najgorszymi wynikami badań i najstarsza, jaką miałeś, jeżeli chodzi o ciążę.
Mhm. No i ja myślę, że jakby taka chyba najstarsza, którą sięgam pamięcią, no teraz to miała około czterdzieści siedem lat. E, najmłodsze jakby to pacjentki, które nie mają miesiączek jakby w wieku lat nawet dwudziestu, bez żadnej jednoznacznej przyczyny.
Więc, więc jakby przedwczesne wygasanie czynności jajników jakby nawet w tym okresie jakby około dwudziestego roku życia. Więc jakby takich pacjentek, jasne, pewnie ze względu na moją specjalizację jakby w tych pacjentek z niskim A M H ja mam jakby stosunkowo dużo, ale to nie jest problem jakby tylko związany z wiekiem, tak? Jakby myślę, że jest duży wydźwięk, że my jako mężczyźni słabniemy jakby płodnościowo z pokolenia na pokolenie, ale ta płodność kobieca też się bardzo jakby skraca i myślę, że jakby kiedyś można powiedzieć, że w klinice leczenia niepłodności to raczej by, byli pacjenci trzydzieści pięć plus. Teraz są dwadzieścia, dwadzieścia pięć, jakby już ta skala jakby się przesunęła i ten rozród jakby jest duży. Tak, oczywiście to zawsze, jeśli mówimy o skrajnościach, kiedyś miałem pacjentkę, która przyszła do mnie, miała pięćdziesiąt dziewięć lat, przyszła do mnie w klinice leczenia niepłodności. No myślałem, że się zapisała, po prostu chciała poprawić jakieś tam kwestie zdrowotne. Ona mówi, że ona jest w procedurze, jakby w procedurze jakby in vitro i, i niedawno zaczęła te procedury, to nie tak, że się leczyła nie wiadomo ile czasu i jakby no nie była to może jakby miła dla niej rozmowa, ale jej powiedziałem to, co nie chcieli powiedzieć inni, że moim zdaniem jest i tak ogromne ryzyko wszelakich jakby powikłań na, na takim etapie i ona jest fatalnie przygotowana, w ogóle nie była przygotowana. Trzeba to nazwać, że ktoś, kto robił jej procedurę, wiedział, że to się nie uda, tylko zarobi na tym pieniądze. I no takie sytuacje też są miejsce, ale jakby no ja słyszę też czasami, że jeśli jeszcze trafia się do uczciwych lekarzy, to potrafię powiedzieć, no sorry, ale nie. Jakby, że ta granica po prostu też gdzieś została jakby po prostu przekroczona i ja myślę, że tak jak na przykładzie tych pacjentek, które się żegna, na zasadzie nie mam już pomysłu i niech pani jakby próbuje gdzieś dalej, tak, dla takich pacjentek może to pierwsze zdarzenie jest trudne, ale z drugiej strony jest to uczciwe.